Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie wokoło trumny. Żadnej lampy, żadnej świcy. W oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało. Jak kazałeś, tak się stało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Duchy ze słowiańskich wierzeń, niechaj kilka się tu zbierze w potępionym kręgu bytów, żeby nie przedłużać mitu, bo niektórym widzom świeckim już dłużyło się przy greckich. Oto obchodzimy dziady! Wstępujcie w święty przybytek, jest wódeczka do przesady, jest jedzenie i napitek. Śmiało pijcie, zjedzcie strawy, zdradźcie nieskończone sprawy.
Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Pytam siebie, czym jest piękno.
Patrzcie! Idzie pierwszy majak. Wielkie zło mu ktoś uczynił. Twarz skrzywiona, a mina jak kot srający na pustyni. Ręce brudne, buty zdarte, ciuchy w liściach i podarte. Usiądź, strudzony pielgrzymie, i nam troski swoje wymień.
Z puszczy, głuchej puszczy wracam, gdziem się błąkał przez dekadę. W tej tu łasce się zatracam, bom założył się z sąsiadem. Raz, gdy miód mnie rozochocił, że odnajdę kwiat paproci.
I przemierzałem rok w rok świat, w każdą nockę świętojańską, by znaleźć perunowy kwiat. Nie w myśl było mi rypańsko. Miast jak lód się w noc kupały, gzić w malinowym chruśniaku. Przemierzałem przez kraj cały, słysząc tylko jęki z krzaków. I tak na końcu swej drogi mam po latach zamiast skarbu boreliozę, kawał garbu i przyprawione dwa nogi. Gdym szukał kwiatu paproci dla zakładu pijackiego, to mi sąsiad żonę grzmocił, czwórka z dzieci była jego.
Mów, niech twoje słowa zbudzą krew, niech wszystko będzie już okej.
Jest to dla nas też nauką, by, pędząc za marzeniami, nie rozminąć się z rzeczami ważniejszymi, jak ten kukold. Nasze rytuały muszą pomóc dostać się do nieba. Czego potrzebujesz, duszo? Czego od nas ci potrzeba?
Wiem już, że przegrałem życie przez tę dumę mą i upór, szczęścia poszukując w micie, historyjce dla przygłupów. Smutna to opowieść była, za to żona się roztyła. Odkąd dołem wącham kwiatki, status ma samotnej matki. Bo mój sąsiad w świat wyjechał, zawsze to jakaś pociecha. Jak nie macie nic przeciwko, to na jakieś pół godzinki siądę z wami, walnę piwko i popatrzę na dziewczynki.
Wiesz, co chcesz. Wiesz, co chcesz.
Weź, co tylko mam. Bierz co chcesz, nawet deszcz i z włosów wiatr.
Księżyc błyszczy, wiatr przycich. Mamy z głowy jeden micik.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi.
Północ! Czas wielkich zbrodniarzy. Czas na najplugawsze typy. Czas wegetarian. Stópkarzy. Obrzydliwe archetypy. Cichodajki. I cykliści. Pouczający muzycy. Klimatyczni aktywiści. Teatralnych dzieł krytycy. Ale po to się zebrali, byśmy świadectw wysłuchali, aby zbrodniarz jeden z drugim w ramach ostatniej posługi rzekł, co leży na wątrobie, by lżej gniło mu się w grobie.
Czego wciąż mi brak, co tak cenne jest, że ta nienazwana myśl rysą jest na szkle.
Szlala! Co nie tu chodzić, gminie? Wy! Wy fluchty, polskie świnie! Z drogi śledzie, bo król jedzie!
Wszelki duch, jakiż ulaniec, weź tę mordę pod kaganiec. Oczki wredne, chciwe łapska, strojna w arogancję putę szwargoce, kolczastym trutem wykrzywiona morda szwabska. Obok chłop jej zmarnowany, to monarcha jakiś znany, ale morda pogryziona, cały obszarpany, bosy. Gadaj tedy, jakżeś skonał, opowiadaj swoje losy.
Jestem okrutny król, Popiel. A oto mój miecz, co spływał krwią niewinnych mych poddanych. Żona Gerda się nazywa. Szczezłem przez jej durne plany, topiąc się w mysim potopie.
Zaprosiłem na swój zamek, by królestwo uspokoić, Radę Starszych, stryjów moich. A ta suka do mnie w lamet.
Na co ci przyjmować posłów? Żeby starcom dawać posłuch? Na co ci z dziadami spółka? Jesteś król czy popierdółka?
Gdy zjechali do Kruszwicy, ugościłem z serdecznością. Gdy podjedli biesiadnicy, Gerda miodu wniosła gościom. Z miną słodką niczym cukier. Leje medok uśmiechnięta. Pierwszy raz odkąd pamiętam. Szerokim mijając łukiem, mój naszykowany puchar zbliża się do mego ucha.
Pijcie zdrowie króla swego, bo napitki już polane. Zrobiłam tu coś strasznego, lecz twe imię jest skalane. Ach, dobrze, że mnie masz, Popielku. Usunę starców w cholerę. Wlałam trutkę w ich butelki, więc wnet zostaniesz wicherem.
Próżno z krzesła się zerwałem, każdy zdążył zalać pałę. Poczęli krzycząc spadać z ław. Hańba! Zdrada! Trucicielu! Każdy krzyk krwawy zdławił paw. Nie ujdziesz, bratanku, kary, rzekł, konając Mieszko stary. Klątwa na was, na popielów!
Pora wdziewać lamo króla bo nastąpiło, kochanie, co do kwestii Rady Starszych, ostateczne rozwiązanie. Dziś, kiedy późna przyjdzie pora, weźmy służby do pomocy. Nie będziemy ciał ich palić. Wrzucić truchła do jeziora. Jak kto spyta, wyjechali.
Załgaliśmy, że po zmroku poginęli gdzieś po ćmoku. Skoro płazem szła jatka, to w poczuciu bezkarności ludzi cisnąłem w podatkach, biorąc za mordę swe włości. A sumienia podgryzanie wytłumiłem ostrym chlaniem. Pewnej nocy, o północy, elegancko spałem w żygach, wraz, że naród łyknął ściemę. Wtem ktoś w krzyk: Hilfe! Pomocy! Kręci w łóżku się jak fryga. Czy to już delirium tremens? Gerda wrzeszczy, sapie, dyszy. Wszędzie wokół białe myszy. Zrodziły się w tym jeziorze, gdzie ukryłem stryjów trupy. Myszy wszędzie, w całym dworze. Włażą w usta, oczy, dupy. Pozagryz- pozagryzały żołnierzy. Rychle przegrana batalia.
Zeżarły nas żywcem w wieży, pierwsze jedząc genitalia.
Wiele uczy ta historia o miłości i o zdradzie. Przestrzegam was in memoriam baczyć żon swych na biesiadzie. Nigdy nie wiesz, co szykują, bo baby trzeba pilnować albo się nie denerwować. Kota brak? Myszy harcują! Rzeknij tedy, krwawy królu, jak ci ulżyć mamy w bólu? Chcesz pardonu czy porady? Przeklętym mus pomóc w dziady!
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym. Polecieć chcę, tam i z powrotem.
Nie zmyję już hańby z rodu, choć śmierć była mi udręką, jeszcze większą życie z Niemką. Udziel, panie, mi rozwodu.
Jest król winien strasznej zbrodni, lecz nie nam ją udowodnić, zwłaszcza jak sam nam powiedział, nie ma dowodów, że wiedział. Leć już w świat pozagrobowy bez szwabskiej lepszej połowy.
Chwila! Też jestem przeklęta? O mnie się tu nie pamięta? Toż to chamstwo nadzwyczajne! Leniwe, polniesie szwajne!
Pójdźże precz, ty trucicielko, winnaś nad wątpliwość wszelką. Życie zatrułaś mężczyźnie, słowa twe ciekną od jadu. Szczęścia szukaj w swej ojczyźnie. Tu jest miejsce polskich dziadów!
Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Świat rozpędzi się niebezpiecznie, co z nami będzie?
Już nadchodzi końca pora. Czuję, jak się ziemia trzęsie. Zmierza ku nam straszna zmora. W apokaliptycznym sensie. Łeb zielony, jak u żaby, człapie na swych ciężkich łapach, sapie, jakby złaził z baby.
Wkoło siarki, dymu zapach. Trzęsie się, jakby miał stresa. Czy to jedna z żmij Welesa? Zachodź, póki dziady mamy! Nasze modlitwy, śpiewy słysz! Zapraszamy, zaklinamy! Z czym masz tam duszo pański krzyż?
Jestem okrutny smok wawelski. Miałem raz przytulną jamkę, lecz psuł mi ten spokój sielski fakt, że pod królewskim zamkiem jestem zwykłym smokiem. Lubię palić wioski, mieszkać w jamie. Raz, dwa dziennie bydło skubię. Krówkę wołu sobie wszamię, gdy po okolicy chadzam. No i komu to przeszkadza? Królem był sam wielki krak. Chłopstwo jemu złało skargi, że mają ze mną zatargi, bo na ich krówki smak. Donosy na me sąsiedztwo przerodziły się wnet w śledztwo. Lecz dowody zjadłem szczętnie. Wsie spalałem dokumentnie, a wysłani urzędnicy, mający bydło policzyć i sprawdzić, czy nie ubywa, wykryli, że lud część skrywa. Jak udało się ustalić, liczebność stad zaniżali. Ja dalej miałem z nich obiadki, a im urosły podatki. Kmiecie w takiej sytuacji sprawy wzięli w swoje ręce. Bez wsparcia administracji zrzucili się na mordercę. Jakiś szewc przyjął zlecenie. Gość nie lada był fachowcem. Podrzucił zatrutą owcę. Siarki dał jak w amarenie. Rano, idąc do ustępu, przed kawą tylko na siku, nie dojrzałem w niej podstępu i zeżarłem bez sosiku. Ryj mój, niby z ogniem zżyty, nie mógł znieść owcowej pryty. Ból, jakbym się obżarł prochu. Próbowałem Wisły tonią walczyć z biologiczną bronią, wodą zgasić żar w bandziochu. Aż ku radości monarszej tak poleciał mi pierd z farszem, że mi rozerwało dupę. Tak jak stałem, padłem trupem.
Tak, pożegnałem się z krajem. W konsekwencji mego zejścia król miał grotę pod wynajem, chłopi spokój po obejściach.
Czy warto było szaleć tak przez całe życie? Czy warto było spalać się jak ja?
Całe życie cudzym żyłeś. Ciągłe trawy i rozróby, tylko żarłeś, tylko piłeś i tak aż do własnej zguby. Widzę, że pomimo zgonu gładzisz ciągle się po brzuchu, więc bez zbędnych farmazonów, jak mam pomóc ci, komuchu?
Nie chcę łaski za swe czyny. Proszę tylko, jeśli da się, posmak ostrej baraniny pozwól zapić mi harnasiem. Na to, jak macie ochotę, zawiodły mnie wszelkie środki. Jeszcze coś na nadkwasotę. Dajcie oczyszczonej sodki.
Co ma być, to będzie. Niebo znajdę wszędzie, gdy zabraknie tchu.
Tak się kończą nasze dziady. Były mordy, były zdrady, były mityczne przesądy, fauna, flora i poglądy. Mniejsza czy za błąd, czy podstęp, czy za niechęć do ustroju. Pomogliśmy małym kosztem duszom naszym zwlec w pokoju. Kończy się noc, kończy wódka, niech każdy wraca do chaty. Dusze w karnych korowódkach podążają wnet w zaświaty i ja też z flaszką na drogę powrócę do domu przez cmentarz. Wspomnę zmarłych, póki mogę, zanim sam kopnę w kalendarz.